W innych językach także znaleźć można ciekawe odpowiedniki włóczykija, choć każde z nich niesie nieco inny odcień znaczenia. Niemiecki wagabunda, czyli średniowieczny wędrowny śpiewak, bardzo ciekawy francuski flaneur, niespieszny spacerowicz, który bez celu wędruje miejskimi brukami, obserwuje miejskie życie i kontempluje je. W rodzinie włóczykija znajdują się inne piękne słowa. Prócz wspomnianego obieżyświata także globetrotter, łazęga czy powsinoga. Włóczykij to ktoś, kto stoi na granicy różnych światów. Nie przynależy do żadnego miejsca i społeczności na stałe, a jednak wszędzie może czuć się u siebie. To archetyp poszukiwacza, osoby, która ceni podróż samą w sobie, może trochę samotnik, może odrobinę marzyciel, ale zawsze ciekawy świata. Każdy z nas nosi w sobie nieco włóczykija.